Jestem graczem, mam pięć telefonów, słyszę pięć dzwonków. Jestem jak five points, pięć na pięć pointów.
W tym roku piąty
już po raz
na letniej scenie
przy hali OSIR.
Rawa zagra rap.
Tegoroczna
edycja wyjątkowo rozpocznie się
się o piętnastej trzydzieści
turniejem
Streetball.
O godzinie rozpoczną się
szesnastej
pokazy tańca
hip-hop i breakdance.
Nie?
Jak na dobrą
rapową imprezę
przystało.
Nie zabraknie
pokazów
beatboxu
w wykonaniu Bombing Crew.
chłopaków z
A o godzinie osiemnastej
czterdzieści pięć
rozpocznie się
pierwsza w naszym
mieście
Bitwa o zamek,
którą śledzić będzie można Część koncertowa
w namiocie przy scenie.
piątej edycji
Rawa gra
rozpocznie się od
o dziewiętnastej dwadzieścia
koncertem składu
prowokacja.
Dalej na scenie
nie pojawi się
Mossad kręcił
i Sugar.
A jak
każdy wieczór
wystąpią
Wienio
oraz
W.E.N.A. Na trzydziestego pierwszego sierpnia Rawa Mazowiecka.
dwa tysiące trzynastego roku.
Scena przy hali
Osir.
Start godzina
piętnasta trzydzieści.
Piąta edycja
Rawa gra rap.
Rap musicie tam być.
Bang.
Bang. Bang.
Bang.
Moje sto osiemdziesiątki niosą moje imię na powierzchni. Doceniam swoją drogę, postawię na niej podeszwy. Niebezpieczny, bracie, pierdol pod teksty. Moje słowa są ponad tym, w co wierzysz, niebo nie śpi. O niebo lepszy niż wokal bez kompresji. Nie czuję strachu, chodzę po tych blokach bez protekcji. Pewność siebie w moich oczach bez obiekcji. W D O E zawsze brałem swoje egocentryk.